Alleluja, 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 Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do ludu: Nikt nie może przyjść do mnie, jeśli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków: oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i przyjął naukę, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Ja jestem chlebem życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go je, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało, wydane za życie świata. Oto słowo Pańskie.
Drodzy i szanowni uczestnicy tego dzisiejszego świętowania, sesji, spotkania, szczególnej modlitwy. Ostatnie dni kwietnia w Kościele w Polsce, a szczególnie w diecezji kaliskiej, są niezwykłymi dniami, ponieważ są dniami, w których wspominamy kapłanów męczenników. Wiąże się to z dniem dwudziestym dziewiątym kwietnia i z niezwykłym, cudownym wyzwoleniem obozu w Dachau dzięki, jak wierzymy, szczególnej interwencji świętego Józefa.
Ten dzień, dwudziestego dziewiątego kwietnia, jest szczególny dla nas, dla Kościoła w Polsce, dla nas, mieszkańców naszej diecezji także, a może w niezwykły sposób. W tym roku te obchody są jakoś szczególnie rozbudowane poprzez sympozjum, które dzieje się dzisiaj i które będzie miało miejsce także jutro. W tym pierwszym dniu chcemy wspominać szczególną postać kapłana męczennika, biskupa męczennika, błogosławionego Michała Kozala. W tym roku chcemy go w szczególny sposób przywoływać, wraz z nim się modlić, ponieważ przypada osiemdziesiąta rocznica jego śmierci, ale także sto trzydziesta rocznica jego urodzin. Chcemy tę postać jakoś szczególnie przywołać. Przywołać ją tutaj w Krotoszynie, w miejscu tak bardzo złączonym z błogosławionym biskupem Michałem. Ten, to dzisiejsze, to dzisiejsze wydarzenie jest jednym z elementów naszego wspólnego świętowania tegorocznego. Bardzo ważnym krokiem. Bardzo chciałbym podziękować wszystkim, którzy przyczynili się, że możemy tutaj razem być i tę niezwykłą postać świętego, błogosławionego męczennika wspominać. Dla nas, ludzi wierzących, to wspomnienie jest ważne. Chciałbym może zwrócić jeszcze uwagę na to, że to nasze świętowanie tegoroczne jest nie tylko świętowaniem tutaj w Krotoszynie, czy w Kaliszu, czy nawet w Polsce, bo nie wiem, czy wszyscy zwrócili, zwróciliście, zwrócili uwagę, że wczoraj pozdrowił nas także papież Franciszek. Powiedział: pozdrawiam serdecznie pielgrzymów polskich. Już za kilka dni w Narodowym Sanktuarium Świętego Józefa w Kaliszu będziecie obchodzić Dzień Męczeństwa Duchowieństwa Polskiego w czasie drugiej wojny światowej. Życzę, by świadectwo polskich męczenników pobudzało kapłanów, osoby konsekrowane, wiernych świeckich, a szczególnie młodzież, do odwagi i ofiarności w służbie Bogu i braciom. Serca wam błogosławię.
Ufamy, że te słowa są także skierowane do nas, bo my w kontekście tego wydarzenia przecież tu się spotykamy. Siostry i bracia, w Kościele od samego początku bardzo ważną rolę spełniali męczennicy, świadkowie wiary, ci, którzy w radykalny, jednoznaczny sposób wyznawali swoją wiarę i którzy w imię wierności Chrystusowi oddali życie. Papież, święty papież Jan Paweł drugi w przygotowaniu do roku jubileuszowego dwutysięcznego przypomniał nam, że pamięć o męczennikach jest bardzo ważnym elementem naszego chrześcijańskiego życia. Napisał w buli przygotowującej wtedy do jubileuszu Incarnationis Mysterium następujące słowa. Świadectwem prawdy chrześcijańskiej miłości, zawsze czytelnym, dzisiaj jednak szczególnie wymownym, jest pamięć o męczennikach. Niech ich świadectwo nie będzie zapomniane. Głosili Ewangelię oni, oddając życie dla miłości. Zwłaszcza w naszej epoce męczennik jest znakiem owej największej miłości, w której zawierają się wszystkie inne wartości. Jego życie, pisał papież, jest odblaskiem wzniosłych słów Chrystusa wypowiedzianych na krzyżu. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To dzisiejsze spotkanie i to wszystko, co dzieje się każdego roku w, wokół, na końcu kwietnia w Kaliszu i w okolicach, jest podjęciem tego, tego papieskiego wezwania. Niech ich świadectwo nie będzie zapomniane. Chcemy, drodzy, pamiętać o tych, którzy byli przed nami. Chcemy dziękować za ich świadectwo, za to, co wnieśli w życie Kościoła wtedy, gdy, gdy żyli. Chcemy pamiętać o kapłanach, którzy oddali swoje życie w obozach czy w innych miejscach w czasie drugiej wojny światowej. Chcemy za nich Bogu dziękować, ale też chcemy prosić ich, aby oni orędowali za nami, Byśmy my potrafili być dzisiaj wierni Bogu. My wspominamy tych dzielnych kapłanów, oddanych Bogu do końca, bo chcemy się od nich uczyć też wierności Bogu dzisiaj, bo chrześcijaństwo zawsze było znakiem sprzeciwu, bo od samego początku byli ci, którzy z entuzjazmem szli, gdy słyszeli dobrą nowinę, tak jak bohater dzisiejszego pierwszego czytania. I byli ci, którzy nie chcieli przyjąć dobrej nowiny, którą przyniósł Jezus. Nie chcieli przyjąć logiki, pewnego sposobu podjęcia życia, patrzenia na świat, przeżywania świata, który proponował Jezus. Od początku życie Ewangelią łączyło się z trudami, ze zmaganiem. Bardzo, bardzo tak mocno podkreślił to święty Jan Paweł drugi w czasie homilii beatyfikacyjnej błogosławionego Michała Kozala w Warszawie czternastego czerwca osiemdziesiątego siódmego roku. Papież wtedy mówił tak: Dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi, mówi Jezus. Wszyscy, którzy patrzymy na Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego, wiemy, że nie jest to władza przemocy, lecz władza miłości. Tej zbawczej władzy dawali świadectwo w naszej ojczyźnie rozliczni synowie i córki polskiej ziemi w różnych epokach, w różnych stuleciach. Niektórzy, niektórych tylko Kościół zapisał w rejestrach swoich świętych i błogosławionych. Niektórzy czekają na sąd Kościoła. Dzisiaj z radością i uniesieniem dopisujemy do nich jeszcze jedno imię i nazwisko. Biskup Michał Kozal, powołany w przededniu ostatniej wojny i straszliwej okupacji do posługi biskupiej w Kościele Włocławskim. Potem więziony i zesłany do obozu koncentracyjnego w Dachau. Jeden z tysięcy. Tam umęczony, odszedł w opinii świętości. Dziś tu w Warszawie wyniesiony do chwały ołtarzy jako męczennik. Rodacy znają koleje jego życia i jego męczeństwa. Oto człowiek jeszcze jeden spośród tych, w których okazała się Chrystusowa władza w niebie i na ziemi, władza miłości przeciw obłędowi przemocy, zniszczenia, pogardy i nienawiści. Tę miłość, którą Chrystus mu objawił, Biskup Kozal przyjął w całej pełni jej wymagań. Nie cofnął się nawet przed tym najtrudniejszym. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. Męczennicy to świadkowie oddania się Ewangelii do końca. To świadkowie wierności. Dzisiaj także potrzeba nam, siostry i bracia, wierności. Dzisiaj także wielu z nas doświadcza różnych przeciwności. I jakże ważne, żebyśmy się nie cofnęli w naszej wierności Ewangelii. Jakże potrzeba także dzisiaj takiego mocnego i klarownego świadectwa. Święci męczennicy są po to, żeby coś ważnego nam przypominać. Wartość wierności. Wierności do końca. Wartość Jezusowi także wtedy, gdy ta wierność kosztuje. Nie wierzymy w Jezusa Chrystusa, nie idziemy za Nim po to, żeby nam się łatwiej żyło, ale po to, żeby nasze życie było sensowne, żeby było życiem w prawdzie, a to kosztuje. Dzisiaj wspominamy świętych męczenników, także błogosławionego Michała w szczególny sposób, aby nam o tym przypomniał, abyśmy się nie cofnęli, abyśmy nie szukali tylko tego, co jest łatwe, proste i przyjemne, ale byśmy szukali tego, co jest prawdziwe, co jest ważne, co jest Boże. Nawet jak to będzie wymagające od nas, nawet jak będzie to kosztować nas. Dzisiaj chcemy prosić świętego patrona, błogosławionego Michała, żebyśmy chcieli, tak jak on, podjąć tę logikę Ewangelii, logikę miłości, logikę Jezusa. Mimo że to jest wymagające, mimo że to kosztuje. Błogosławiony Michał uczył się tej logiki przez całe życie, dojrzewał w niej. Jego męczeńska śmierć jest dopełnieniem jego życia oddanego Panu Bogu, bo przecież, jak mówią świadectwa, był, przy, wier, był wierny Bogu, gorliwy jako kapłan, jako biskup potem, także w początkach wojny. Chcemy dzisiaj modlić się przez wstawiennictwo błogosławionego Michała o to, żebyśmy umieli, żebyśmy chcieli iść Jezusową drogą, nawet jak to będzie trudne i wymagające.
W katechizmie czytamy, przed Piłatem Jezus wyjaśnia, że przyszedł na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Chrześcijanin nie powinien wstydzić się świadectwa Pana. W sytuacjach, które wymagają świadectwa wiary, chrześcijanin powinien wyznawać ją bez dwuznaczności, za przykładem świętego Pawła wobec swych sędziów. Powinien zachować czyste sumienie wobec Boga i wobec ludzi. Wierność, nawet jak to będzie kosztowało. Wierność nawet wtedy, gdy jest trudno. Wierność do końca. W innym miejscu katechizmu czytamy: obowiązek uczestniczenia w życiu Kościoła przynagla chrześcijan do postępowania jako świadkowie Ewangelii i do zobowiązań, które z niej wypływają. Świadectwo to polega na przekazywaniu wiary w słowach i, czyn, i czynach. Jest ono aktem sprawiedliwości, który potwierdza albo daje poznać prawdę. Męczeństwo jest najwyższym świadectwem złożonym prawdzie wiary. Oznacza ono świadectwo aż do śmierci. I dalej czytamy, męczennik daje świadectwo Chrystusowi, który umarł i zmartwychwstał, z którym jest zjednoczony przez miłość. Daje świadectwo prawdzie wiary i nauki chrześcijańskiej. Ponosi śmierć w wyniku użycia wobec niego siły. Pozwólcie mi stać się pożywieniem dla dzikich zwierząt, dzięki którym dojdę do Boga. Wierność do końca, wierność, która jest Bożym darem. Dzisiaj chcemy się modlić o łaskę wierności, bo ważne jest nasze zaangażowanie, nasze przekonanie. Ale przecież wszyscy doświadczamy słabości i kruchości. Potrzebujemy łaski Bożej. I chciejmy o nią się dzisiaj modlić. I chciejmy prosić, żeby nasze życie było takim klarownym świadectwem. Żeby inni, widząc naszą wierność, też potrafili być wiernymi Bogu do końca.
Chcemy być wierni do końca. Chcemy iść, nawet jak to będzie wymagające, bo ufamy Słowu, które nam zostawił Jezus, także z dzisiejszej Ewangelii, bo ufamy Słowu, które mówi nam o życiu wiecznym. Ufamy Słowu, które mówi, że śmierć to nie jest wszystko, że Jezus daje nam pokarm, który nas prowadzi do życia wiecznego, do zbawienia. Męczennicy byli gotowi przyjąć nawet śmierć, bo ufali, że śmierć nie jest końcem, nie jest kresem, że czeka ich wieczność z Chrystusem. I dzisiaj chcemy się też modlić o taką głęboką wiarę w życie wieczne. Głęboką wiarę w Chrystusa zmartwychwstałego, który przyjął śmierć, ale zmartwychwstał, który otworzył nam nowe przestrzenie. Można iść do końca, można się zgodzić także na przeciwności, na, na cierpienie, na zmaganie, na krzyż, bo to nie jest ostateczne słowo, bo jest wieczność, bo jest zmartwychwstanie, bo jest życie wieczne. Papież Jan Paweł drugi pisał: z psychologicznego punktu widzenia męczeństwo jest najwymowniejszym dowodem prawdziwości wiary, która może nadać ludzkie oblicze nawet najbardziej gwałtownej śmierci i ujawnia swe piękno podczas najokrutniejszych prześladowań. Siostry i bracia, dzisiaj wspominamy życie i męczeńską śmierć błogosławionego Michała Kozala. Ale wspomnienie męczenników to zaproszenie nie tylko, żebyśmy pamiętali o tym, co było, ale to pewne wyzwanie na dzisiaj. We wspomnianym dokumencie Incarnationis Mysterium papież Jan Paweł drugi pisał tak: człowiek wierzący, traktujący poważnie swoje chrześcijańskie powołanie, w którym męczeństwo jest możliwością zapowiadaną już w objawieniu, nie może usunąć tej perspektywy z horyzontu własnego życia.
Bardzo mocne zdanie. Nie może usunąć tej perspektywy z horyzontu własnego życia. W ciągu dwóch tysięcy lat od narodzenia Chrystusa zawsze obecne było świadectwo męczenników. I dalej papież wyjaśnia, także nasze stulecie zbliżające się ku końcowi, pisał to w latach dziewięćdziesiątych, wydało bardzo wielu męczenników, którzy ponieśli śmierć przede wszystkim jako ofiary nazizmu i komunizmu oraz walk rasowych i plemiennych. Ludzie z wszystkich warstw społecznych cierpieli za wiarę, płacąc krwią za przynależność do Chrystusa i do Kościoła lub znosząc odważnie wieloletnie więzienia i różne udręki, aby nie poddawać się naciskom ideologii, która przerodziła się w bezlitosną dyktaturę. Dzisiaj chcemy pamiętać o tych, którzy byli przed nami, pamiętać o ich męczeństwie. Dziękować Bogu za nich chcemy, ale chcemy prosić dobrego Boga, aby pomógł nam być wiernymi do końca wobec tych wszystkich doświadczeń, które nas spotykają. Chcemy prosić Boga, żebyśmy my się nie odwrócili, byśmy umieli tak jak, tak jak błogosławiony Michał, który w pewnym momencie, najprawdopodobniej w czasie obozu w lądzie, w świadomy sposób oddał siebie Bogu. Swoje życie oddał za wolność ojczyzny i Kościoła. Chcemy w świadomy sposób podejmować to, co nas spotyka. Jan Paweł drugi w homilii beatyfikacyjnej powiedział: niech błogosławiony Michał będzie jeszcze jed-, będzie jednym jeszcze patronem naszych trudnych czasów, pełnych napięcia, nieprzyjaźni i konfliktów. Niech będzie wobec współczesnych i przyszłych pokoleń świadkiem tego, jak wielka jest moc łaski Pana naszego Jezusa Chrystusa, tego, który do końca umiłował.
Oto jest dzień, który dał nam Pan, weselmy się i radujmy się w nim.
Alleluja. Oto jest dzień, który dał nam Pan, weselmy się i radujmy się w nim. Alleluja, alleluja.
Tobie go przyjąć.
Ty, który mieszkasz w chmurze pełnej ognia, Ty, który siedzisz na tronie z szafiru, istot tajemnych otoczony chórem, Boże chwały wielkiej. Oto jest dzień, który dał nam Pan, weselmy się i radujmy się w nim.